Cześć, witajcie w lekcji na kanapie. Dzisiaj piosenka zespołu T.Love, Nie, nie, nie. Piosenka turboradiowa. Jeśli nawet ktoś nie wie, jaki jest jej tytuł, to na pewno ją gdzieś tam raz w życiu w radiu słyszał. Piosenka Protest Song. Dlaczego? Krótka notatka już tutaj wisi. I po przeczytaniu może kontekstu historycznego, czy właśnie kontekstu powstania tej piosenki, te słowa zaczynają nabierać, jeśli nie w ogóle sensu, to zaczyna się je rozpatrywać w trochę innym świetle, co jest też bardzo ciekawe. Akordy, których potrzebujemy, to E-moll, A-moll, C-dur, G-dur i dodatkowo jeszcze D-dur. I tyle. Jeśli chodzi o prawą rękę, to te charakterystyczne akcenty w gitarach w oryginale spokojnie otwierają nam drogę do tego, żeby użyć uniwersalnego niemalże rytmu, czyli rytmu na 4 harcerskiego, już dobrze nam znanego. Dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. I już. Spójrzmy w pierwszej kolejności na instrukcję, jak zagrać, czyli taka wersja do akompaniamentu samego. Zobaczmy, tu się za wiele rzeczy nie dzieje, ale nie można też powiedzieć, że się nic nie dzieje, bo w pierwszym okienku mamy e-moll, a-moll po jednym razie, a w drugim okienku nagle upchały nam się trzy. I o ile C-dur też będzie po jednym razie, tak G i D musi się ze sobą podzielić czasem grania harcerskim tutaj. No więc jak to zrobić? Możemy spróbować w tym miejscu na akordach G i D zrobić tak, że jeżeli dobrze już umiemy tutaj w prawej ręce harcerza, to teraz zagrać pierwszą połowę G-dur, a drugą połowę D-dur. To jest jedna z opcji. Druga opcja może być taka, że znowu oczywiście nie mamy więcej czasu niż połowa tylko tego rytmu, ale zagrać tylko pierwszymi połówkami tego rytmu, czyli a jeśli to będzie na razie za duże wyzwanie dla nas, to możemy po prostu ograniczyć się do dwóch uderzeń równych. Raz, dwa, raz, dwa. I też będzie ekstra. Ok, to zagram teraz wedle instrukcji całą tę frazę. Za pierwszym okrążeniem będą proste uderzenia w dół, a za drugim okrążeniem zagram już pierwsza połowa, druga połowa, podzielone te dwa akordy na całego harcerza.
I tak, i tak jest w porządku. Ta pierwsza pewnie jest lekko łatwiejsza, intuicyjna bardziej, więc obie będą brzmiały całkiem nieźle. Ok, to wcześniej przeanalizowaliśmy sobie, jak co po kolei leci i ta instrukcja w przypadku tekstu, który jest właśnie nie tyle pocięty, co śpiewa się go w jakiejś odpowiedniej rytmice, w odpowiedniej frazie, no to też bardzo ważne jest utrzymywać tutaj cały czas tę samą sekwencję. Dla nas to będzie jedno E, jedno A, jedno C, pół G, pół D. No i właśnie, jak spojrzymy sobie teraz na tekst, to jeśli będziemy przestrzegać tych instrukcji, to wszystko powinno się tutaj nam dobrze ułożyć i pamiętamy o tym, że nawet jeśli nie ma słów, mam na myśli to miejsce między zwrotką a refrenem, to cały czas prawa ręka musi pracować w tej swojej instrukcji, w tej swojej sekwencji. I to zaraz nam wyjdzie. No dobra, to nie ma co już dłużej gadać, po prostu zabieram się za zaśpiewanie i granie tej piosenki w całości. Połóż pistolet na stół i uprzedzenia wyrzuć w kąt. Na całym świecie są faszyści, którzy nienawidzą innych rąk. Nie, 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 nie wszystkich możesz zabić, to niemożliwe, mówię ci. Nie, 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 za dużo możesz stracić, bo to takie krótkie są nasze dni. Tylko nie mów tego mi, nigdy nie mów tego mi, tylko nie mów tego, że nienawidzisz, nie, nie, nie. Tylko nie mów tego mi, tylko nie mów tego mi, tylko nie mów tego, że nienawidzisz mnie. Mamy wszystko, czego nam potrzeba. Nic, tylko grać i uważać na to, żeby odpowiednio wyczekać te pauzy w refrenie, żeby za szybko z tekstem nie wlecieć. Jeśli to się uda, to praktycznie jest wszystko gotowe. Widzimy się w następnej lekcji na kanapie i jeśli chcecie, dawajcie znać w komentarzach, jakie piosenki gdzieś Wam grają w sercu. Do zobaczenia.